No siema, przychodzę do was z kolejną ukochaną na tym kanale serią. Więc jak już widzicie po tytule, dziś pokażę wam kilka mitów i legend krążących po internecie, które poruszają tematy gier. Na starcie chciałem wam bardzo podziękować za niesamowity feedback, jaki dostałem od was w ostatnim odcinku serii. Daliście mi tyle pomysłów, że na spokojnie starczy na jakieś 3 odcinki. Także jeśli macie jeszcze jakieś propozycje, piszcie śmiało w komentarzach, a ja pokażę was na filmie. Jeśli oczywiście jakiś z przykładów mi się spodoba. Chciałem też dodać, że we wszystkie historie zagłębiłem się jak mogłem, ale jeśli coś przekręciłem albo nie dopowiedziałem, dajcie znać w komentarzach, poprawiajcie mnie. Wiem też, że różne creepypasty mają różne wersje, więc też możecie na temat tego dać mi feedback w komentarzu. Bardzo, bardzo dziękuję i cieszę się z waszego wsparcia, a poza komentarzem możecie też zostawić łapkę w górę i suba, bo one też pozwalają rozwijać się kanałowi. Nie będę już przedłużał, lecimy z pierwszą legendą. Green Steve. Kolejny odcinek Mitów i Legend, kolejna wariacja na temat Herobrine'a. Bo oczywiście tym jest zielony Steve, chociaż moim zdaniem powinien nazywać się bardziej Emeraldowy Steve. Po raz pierwszy doniesienia o tej postaci pojawiły się w 2015 roku i miał on rzekomo zostać dodany jako nowy mob w wersji 1.8. Jeden z twórców próbował dodać zielonego Steve'a do gry, ale został powstrzymany. Jednak jakaś część kodu uratowała się w grze i żyła własnym życiem. W creepypaście na jego temat pojawił się w pustynnej świątyni, gdzie zamiast standardowych pułapek z TNT gracz doświadczał nietypowych zdarzeń, takich jak teleportacja do pomieszczeń wypełnionych creeperami, czy otrzymywanie tajemniczych wiadomości na czacie gry. Jak widzicie, ta postać jest bardzo podobna do innych legend tego typu, takich jak Entity 303 czy właśnie Herobrine. Tylko w odróżnieniu od Herobrine'a nie jest on żadnym duchem, a zwykłym, zbugowanym mobem. Ale te wszystkie postacie na pewno łączy jedno: nie istnieją i są fanowskimi modyfikacjami, które dodają elementy grozy i tajemniczości do rozgrywki. Mario 85 False Hero. Historia bardzo podobna do Nezgodzilli z poprzedniego odcinka, kto jeszcze nie widział, koniecznie zobaczcie.
Czyli gra opętana przez demona zjadającego duszę gracza.
Spoiler, wszystko to oczywiście tylko wymyślona creepypasta oparta na horrorowej, zmodyfikowanej wersji klasycznej gry z włoskim hydraulikiem, ale zostańcie ze mną jeszcze chwilę. W tej wersji z pozoru niewinne elementy zaczynają przybierać mroczne i niepokojące formy. Głównym antagonistą jest postać znana jako MX albo właśnie False Hero. Jest to demoniczna istota podszywająca się pod Mario. Historia rozpoczyna się, gdy ośmioletni chłopiec o imieniu Lucas otrzymuje od swojego wujka kopię gry Super Mario Bros. Na PC-ta. Wuja ma świetną smykałkę do prezentów. Gra okazuje się być zmodyfikowaną wersją, w której Lucas zamiast Mario kontroluje postać Luigiego. W miarę postępów w grze Lucas zauważa coraz dziwniejsze i przerażające elementy. Muzyka staje się zniekształcona, poziomy są pełne krwi, a postacie z gry wydają się być świadome obecności gracza. W pewnym momencie pojawia się nasz MX, czyli False Hero, będę używał tutaj MX, bo jest krócej, który zaczyna się komunikować z Lucasem, używając jego imienia i oferując mu niespodziankę. Wiedząc, jak takie historie się kończą, już niespodzianka w stylu kotków w piwnicy byłaby lepsza. Finalnie MX przejmuje kontrolę nad grą, ale również nad duszą chłopca, która zostaje uwięziona w cyfrowym świecie gdzie jest torturowana przez MX po dziś dzień. Brzmi jak typowy dzień na Podlasiu. MX to istota nadprzyrodzona, która przypomina zniekształconego Mario z pustymi oczodołami i upiornym uśmiechem. Zachowuje się w sposób agresywny wobec gracza, łamie czwartą ścianę, komunikując się bezpośrednio z graczem i manipuluje światem gry. Ten sadystyczny i manipulacyjny byt czerpie przyjemność z torturowania swoich ofiar. Jest inteligentny i potrafi zdobyć zaufanie gracza tylko po to, by później ich zdradzić. MX oczywiście posiada nadprzyrodzone moce, takie jak zmiana kształtu, manipulacja światem gry i nieśmiertelność. Jego celem jest, tak jak w przypadku Lucasa, uwięzienie duszy graczy w grze i torturowanie ich przez wieczność. Może i sama historia nie jest wiarygodna, ale sama gra rzeczywiście istnieje. Tylko że stety, albo dla niektórych z was może niestety, nie nawiedza jej żaden demon. Mario 85 to fanowska gra horror, która została wydana w grudniu 2021. Gra jest stylizowana na klasyczne gry z serii Super Mario Bros., ale zawiera wiele elementów horroru, takich jak przerażające postacie, zniekształcona muzyka i niepokojące komunikaty. Gracz wciela się w głównego bohatera creepypasty Lucasa, który próbuje uciec przed MX i uwolnić się z cyfrowego piekła. Także podsumowując, cała creepypasta jest po prostu historią postaci, w którą się wcielamy w grze, więc jeśli nie boicie się utraty duszy, albo przynajmniej złapania jakiegoś wirusa z Watykanu, możecie poszukać tej gry w internecie i sprawdzić ją na własną rękę. Zanim przejdziemy dalej, szybki komunikat o zawieszeniu streamów. Jak wiecie, bo mówię o tym na każdym filmie, w każdą środę robimy streama na Twitchu, ale niestety mój komputer ostatnio coraz bardziej odmawia posłuszeństwa. Więc niestety, ale muszę wstrzymać cotygodniowe transmisje na jakiś czas, ponieważ będę musiał wymienić parę podzespołów. Ale nie martwcie się, w końcu wrócimy, więc możecie i tak zostawić obserwację. Link do Twitcha oczywiście w opisie i nie zajmuję wam więcej czasu. Eteled Nintendo Wii. Historia, a raczej seria historii, jak w każdej creepypaście, zaczyna się niewinnie. Chłopiec o imieniu Kyle otrzymuje od ojca konsolę Nintendo Wii. Te demony są zawsze ukryte w jakichś prezentach, więc zastanówcie się, czy chcecie przyjąć prezent, jeśli ktoś kiedyś da wam jakąś starą wersję gry, albo w tym przypadku starą wersję konsoli. Podczas przeglądania kanału Mii zauważa dziwną postać o imieniu Eteled, co okazuje się być słowem delete zapisanym w SPAC. Dla tych, co nie wiedzą, Mii to są takie awatary, które tworzy się na Nintendo. I ten Mii wygląda przerażająco. Łysa głowa, szeroki uśmiech i wielkie oczy. Kyle zaniepokojony próbuje go usunąć, ale Eteled wciąż powraca. Z czasem sytuacja staje się coraz bardziej niepokojąca. Eteled zaczyna komunikować się bezpośrednio z Kyle. Zupełnie jakby miał świadomość, pyta, dlaczego próbujesz mnie usunąć? Gdy Kyle odpowiada, że Mii nie ma uczuć, Eteled reaguje gniewem. Mówi, że Mii też mają uczucia i jakby się czuł, gdyby to ktoś jego usunął. Po tych wydarzeniach konsola zaczyna działać dziwnie. Kyle zauważa, że jego własny Mii został usunięty. A co więcej, każda próba stworzenia nowego kończy się niepowodzeniem. Na ekranie pojawia się komunikat We Deleted You. Od tej pory Kyle jest zmuszony grać jako Eteled we wszystkich grach. W kolejnych częściach historii Kyle odkrywa plik wideo przedstawiający szpitalny korytarz z Mii podłączonymi do maszyn podtrzymujących życie. Eteled wyjaśnia, że usunięte Mii trafiają do tego miejsca, gdzie powoli umierają. On sam jest jedynym, który potrafi powrócić do kanału Mii, ale nie potrafi pozbyć się bólu związanego z byciem usuniętym. W prequelu zatytułowanym Eteled Origins dowiadujemy się, że Eteled był kiedyś pracownikiem Nintendo. Miał na imię Henry Morris. Po przypadkowym porażeniu prądem podczas pracy z konsolą Wii, jego dusza została uwięziona w postaci Mii, którą stworzył przed śmiercią. Mimo strasznego klimatu całej historii, miłą odmianą jest, że dusza głównego bohatera nie została zjedzona. Przynajmniej z tego, co udało mi się dowiedzieć. Co jest trochę dziwne, bo pasty najczęściej właśnie tak się kończą. Dostajemy tu jedynie opowieść o cyfrowym, zagubionym duchu, który nie chce zostać zapomniany. Moim zdaniem historia jest bardziej smutna niż straszna. Pokémon Snow on Mount Silver. Podobnie jak z Minecraftem, odcinek mitów i legend bez Pokémonów to zmarnowany odcinek. Serio, ta gra, w którą mogą grać też najmłodsi, w której zbieramy bardziej lub mniej słodkie stworki, ucząca przyjaźni i gonienia za marzeniami, ma tyle creepy legend, że na spokojnie można by zrobić o nich osobną serię. Te historie mają nawet swoją osobną nazwę Pokepasta. Ale wracamy do sedna. Snow on Mount Silver to historia opowiadana z perspektywy starszej siostry, której młodszy brat, zapalony gracz Pokemonów, doświadcza przerażających wydarzeń po użyciu Game Sharka do zmodyfikowania swojej wersji gry Pokémon Silver. Po wprowadzeniu tajemniczego kodu oznaczonego jako easter egg Snow on Mount Silver, chłopiec staje się apatyczny i przerażony. Jego zachowanie prowadzi do hospitalizacji na oddziale psychiatrycznym. Zaintrygowana siostra postanowiła sprawdzić, co takiego wydarzyło się w grze. Po uruchomieniu zmodyfikowanej wersji gry zauważa, że jej postać znajduje się na Mount Silver, a wszędzie dookoła gęsto pada śnieg. W miarę postępu w grze jej Pokemony zaczynają umierać, a ich sprite'y stają się zniekształcone i przerażające. Ostatecznie podczas walki z Redem na górze Mount Silver dochodzi do walki z Celebi. Pokémon ten ostatecznie używa ruchu Perish Song, przez co ostatni Pokémon Angie, czyli tej starszej siostry, dosłownie umiera, a ekran gry zamiera. Postać gracza, która wcześniej także zaczęła się graficznie rozpadać, po prostu upadła na kolana i zniknęła. Po tych wydarzeniach Angie opisuje, że gra przestała kompletnie działać i już nigdy więcej nie uruchomiła się poprawnie. Opowiadała też, że jej brat mimo leczenia psychiatrycznego nigdy nie wrócił do stanu sprzed tego doświadczenia. Jest całkowicie wycofany, milczący i unika kontaktu z innymi. Jedynym, co zdarza mu się wypowiedzieć, jest zimno. No ale jak to w przypadku creepypast można powiedzieć z dużą pewnością, że ta gra nigdy nie istniała. A cała pasta jest tylko historią o duchach opowiadaną przy ognisku. Jednak jak zwykle fani nie zawodzą. Po sukcesie creepypasty powstały fanowskie wersje gry, w którą jak się postaracie, będziecie mogli sami zagrać. Aczkolwiek ostrzegam, że może nie będzie wam nagle zimno, ale wasz komputer po pobraniu tych plików nagle może zacząć śpiewać barkę i żądać opłaty za odblokowanie danych na dysku.
Jeszcze jak?
No albo może się okazać, że to jakaś tajna koparka bitcoinów. Także wszystko na własną odpowiedzialność. Shadow Wilson, Don't Starve. Jak już mamy za sobą Herobrine'a i kilka jego wariacji, to czas na podobną legendę, ale dla fanów Don't Starve'a. Mowa tutaj o Shadow Wilsonie. Wilson to jedna z pierwszych podstawowych postaci, którymi możemy zagrać w grze. Jest swojego rodzaju ikoną Don't Starve'a, takim Steve'em, ale z innej gry. Także nie ma się co dziwić, że to właśnie jego dotyczy legenda, a raczej jego mrocznej wersji. Ma się pojawiać w grze jako cień z toporem, białymi oczami i szerokim uśmiechem. W grze jest statystyka o nazwie Sanity, czyli na polski coś w stylu zdrowie psychiczne. Shadow Wilson ma być powiązany z właśnie tą statystyką. W miarę gdy ona spada, Shadow Wilson ma pojawiać się częściej, stawać się bardziej realny i mieć realny wpływ na grę. W grze mają się dziać dziwne rzeczy, pojawiają się tajemnicze topory, świetliki znikają bez powodu, a w ciemności widać białe oczy i uśmiech. Z czasem świat staje się coraz bardziej jałowy i zniszczony, drzewa są spalone, zwierzęta martwe, a zasoby wyczerpane. Gracz w końcu ma odkryć ogromny napis Witaj, ułożony z drewnianych podłóg, a zegar gry zatrzymuje się na 10. dniu. Pojawiają się potwory, które nie powinny się pojawiać, takie jak jeleniocyklop i agresywne świnie. W końcu gracz ma zostać uwięziony, a przed nim pojawić się Maxwell oraz właśnie cienisty Wilson. Postać stworzona właśnie przez Maxwella, pomagająca mu tworzyć świat gry. Oficjalnie Shadow Wilson oczywiście nigdy w grze nie istniał i zapewne jest jak Herobrine, czyli jest jedynie fanowską modyfikacją, ale znając lore gry, nie zdziwiłbym się, gdyby taką postać naprawdę stworzyli. Strange Man, Red Dead Redemption. Na koniec zostawiłem moim zdaniem najbardziej mroczną postać. Głównie dlatego, że Strange Man rzeczywiście istnieje w świecie Red Dead Redemption. Jednak kim on jest? Do dziś pozostaje jedynie teorią graczy. Strange Man po raz pierwszy pojawił się w oryginalnym Red Dead Redemption jako NPC z unikalnym wątkiem pobocznym zatytułowanym I Know You. Gracz wcielający się w Johna Marstona spotyka go trzykrotnie w różnych lokalizacjach. Pierwsze spotkanie ma miejsce, gdy Strange Man stoi przy drodze i wita Johna Marstona w sposób, który sugeruje, że doskonale zna jego przeszłość. W pierwszej misji każe nam spotkać się z mężczyzną, który ma zamiar zdradzić swoją żonę. Możemy namówić go do zdrady z prostytutką albo odwieść od tego pomysłu. Przy kolejnym spotkaniu każe nam spotkać się z zakonnicą, która zbiera pieniądze na cele charytatywne. Możemy albo zostawić jej parę groszy, albo obrabować ją i zarobić. Trzecie i ostatnie spotkanie ma miejsce przy domu rodziny Marstonów. Strange Man mówi zagadkowe rzeczy o śmierci i przeznaczeniu. John zirytowany jego aluzjami wyciąga broń i strzela, ale kule nie mają na niego żadnego efektu. Strange Man po tym odwraca się i spokojnie odchodzi, znikając za drzewem. To zakończenie misji I Know You mocno sugeruje, że Strange Man jest niezwykłym człowiekiem, a jego natura pozostaje niejasna. A może człowiekiem w ogóle nie jest? Nie figuruje on w żadnym oficjalnym rejestrze NPC-ów, nie można go zabić, okraść ani śledzić. Mało tego, pojawia się on też w Red Dead Redemption 2. Co prawda nie fizycznie w zadaniach fabularnych, a jego obecność została wpleciona w świat bardzo subtelnie. W grze możemy się natknąć na prawdopodobnie jego dom, w którym znajdują się dziwne przedmioty. Dziennik z tajemniczymi zapiskami, niedokończony portret, który z postępem choroby głównego bohatera zaczyna się wypełniać, przedstawiając sylwetkę Strangemana, oraz lustro ze znikającym odbiciem. Społeczność graczy od lat próbuje rozwikłać tajemnicę Strangemana. Niektórzy mówią, że to personifikacja śmierci. Sugeruje to na przykład pojawianie się na obrazie wraz z postępem śmiertelnej choroby głównego bohatera dwójki. Inni twierdzą, że jest to sam diabeł, a niektórzy wręcz odwrotnie, że jest to Bóg, który sprawdza moralność graczy. Jedno jest pewne, Rockstar potrafi budować tajemnice, które nigdy nie zostaną rozwiązane. A Strange Man to postać pełna tajemnic, która od lat fascynuje społeczność Red Dead Redemption. Jego nadprzyrodzona natura, enigmatyczne zachowanie i głębokie przesłanie moralne czynią go jednym z najbardziej intrygujących NPC-ów w historii gier wideo. Chociaż moim zdaniem twórcy mocno wzorowali się na G-Manie z Half-Life. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku o cyfrowych duchach. Jeśli któryś z mitów szczególnie was wciągnął albo znacie inne straszne historie lub nierozwiązane zagadki z gier, koniecznie dajcie znać w komentarzach. A jeśli coś z tego mi się spodoba, pokażę wasz komentarz na filmie. Jeśli w przedstawionych historiach pojawiły się jakieś nieścisłości, nie bójcie się mnie poprawić, czekam na wasz feedback. Jeśli ten film podobał wam się jako całość, albo jeśli przez niego czujecie chłodny oddech potwora z szafy, to możecie zostawić łapkę w górę. A jak lubicie mój content i chcecie dostawać info o nowych filmach, kliknijcie suba, bo jak nie, to przekonacie się, kim jest ten potwór z szafy. A ja już znikam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pamiętajcie, że strach jest tylko w waszej głowie,
A potwory w każdym ciemnym zakamarku.